Kiedy Rosja i Iran podpisały w styczniu traktat o partnerstwie strategicznym, sformalizowało to relację, która pogłębiała się od lat. Ale teraz, gdy Iran jest pod ciągłym i bezprecedensowym atakiem ze strony Izraela, oczy zwrócone są na Władimira Putina, a zdolności militarne Rosji do pomocy Teheranowi nie są już takie jak kiedyś. Jeśli Teheran upadnie, Moskwa straci kolejnego ważnego sojusznika na Bliskim Wschodzie, co bez wątpienia będzie ciosem.
Najwyższy przywódca Iranu przygotowuje plany ewakuacji do Rosji, a jego reżim się rozpada. Były dyktator Syrii, Bashar al-Assad, już mieszka w Moskwie po upadku swojego reżimu. Jedno jest pewne, dawni silni sojusznicy Rosji na Bliskim Wschodzie zostają upokorzeni. Jeden to bardzo przeraża Rosję. Iran w szczególności był jednym z najważniejszych dostawców broni dla Rosji w wojnie na Ukrainie. Irańczycy również pomagali Rosji omijać sankcje na ropę naftową. Ale co najważniejsze, Iran i Syria były sojusznikami, którzy mieli pomóc Rosji w walce z Zachodem. Rosja wyobrażała sobie wielki sojusz wszystkich państw pariasów, a najlepiej także z udziałem Chin, by wspólnie walczyć przeciwko Stany Zjednoczone Ameryki i NATO. Widząc, jak to wszystko się rozpadło, Rosja ma poważny problem. Jak omówimy później, to co wydarzyło się w Iranie i Syrii może również wydarzyć się w samej Rosji. Ale najpierw omówmy, jak ważne były Iran i Syria dla Rosji. Reżim Assada upadł jakiś czas temu, w grudniu 2024 roku, ale nie powinniśmy lekceważyć, jak wielki był to cios dla Rosji. Bashar al-Assad utrzymywał się u władzy dzięki łasce Putina. W 2015 roku, kiedy Bashar al-Assad miał zostać obalony przez siły opozycyjne, wspierane przez Stany Zjednoczone Ameryki, Turcję i innych, Rosja wysłała własne siły powietrzne, aby pomóc Assadowi poprzez masowe kampanie bombardowań. Putin wysłał nawet niesławną milicję Wagnera, aby walczyła w Syrii. Zrobił to z dwóch powodów. Po pierwsze, chciał wykorzystać Assada jako pionka do przeciwstawienia się Stanom Zjednoczonym na Bliskim Wschodzie, ale dostrzegał też strategiczną wartość Syrii dla Rosji. Putin od dawna jest przyjacielem rodziny Assadów, a syryjski rząd dał Rosjanom dostęp do kluczowego portu nad Morzem Śródziemnym, zwanego portem w Tarsusie. Dostali też bazę lotniczą w pobliżu. To pozwoliło Rosji na projekcję siły w Afryce Północnej, Europie Południowej i na Bliskim Wschodzie. A przynajmniej tak było, bo w 2024 roku siły rebeliantów niespodziewanie wróciły do gry. Mniej więcej w tym czasie reżim Assada był zbyt słaby i upadł w ciągu kilku dni. Nowy rząd Syrii zakończył dzierżawę portu w Tarsusie, a rosyjskie siły rozpoczęły powolny odwrót. Wszystkie ich lata w Syrii nagle zakończyły się bez rezultatu, a Turcja ostatecznie zyskała przewagę, wspierając rebeliantów. To był także znak słabości ze strony Rosji, ponieważ wydawało się, że porzucili walkę z rebeliantami. Być może byli zbyt rozproszeni na Ukrainie i musieli skupić wszystkie swoje zasoby na tym konflikcie. Utrata Syrii była zła dla Rosji, ale to też nie był koniec świata.
Oni już rozmawiają z nowym rządem Syrii i nawet jeśli Rosja nie będzie w stanie utrzymać swoich baz, Syria nie była najważniejszym partnerem Rosji. Ale Rosja nie miała pojęcia, jak bardzo sytuacja może się jeszcze pogorszyć. Nie wiedzieli, że to samo może się przydarzyć znacznie ważniejszemu sojusznikowi na Bliskim Wschodzie, czyli Iranowi. W końcu ogromny arsenał rakietowy i dronowy Iranu powinien był chronić go przed konfliktem z Izraelem. Rosja przekazała też Iranowi jedne ze swoich najlepszych systemów obrony przeciwrakietowej, czyli systemy rakiet Ziemia-Powietrze S-300 i S-400. To miało powstrzymać izraelskie myśliwce, ale to się nie udało. Izrael zniszczył wszystkie rosyjskie systemy obrony powietrznej i osiągnął przewagę w powietrzu nad Iranem. To pozwoliło Izraelowi sparaliżować irańskie cele wojskowe i rządowe. To zagrożenie dla samego przetrwania irańskiego reżimu. Jeden to jest duży problem dla Rosji, ponieważ jeden Iran jest jej najważniejszym sojusznikiem, ustępującym jedynie Chinom. Zanim przejdziemy do konsekwencji tego dla Rosji, najpierw omówmy, jak blisko związane były te dwa kraje. Głównym powodem ich partnerstwa było to, że obie sprzeciwiały się Stanom Zjednoczonym. Irańczycy naprawdę nie lubią zaangażowania Ameryki na Bliskim Wschodzie. Nienawidzili interwencji w Iraku, Syrii, Afganistanie i Libii, a także boją się, że mogą być następni. Ale co najważniejsze, nienawidzą amerykańskiego wsparcia dla Izraela. Przez lata Ameryka przekazała Izraelowi 228 miliardów dolarów pomocy wojskowej. Iran i Izrael są zaciekłymi wrogami, a islamski reżim w Iranie chce, żeby Izrael zniknął. Tymczasem Rosjanie nie lubią zaangażowania Ameryki w Europie. Putin nienawidził rozszerzenia militarnego NATO po upadku Związku Radzieckiego. Ostatnio próbował to powstrzymać poprzez inwazję na Ukrainę, ale to w większości się nie powiodło. Jednak widząc, jak bardzo są zgodni, zarówno Rosja, jak i Iran zaczęły wspierać się nawzajem w ostatnich latach. W wojnie syryjskiej, o której wcześniej mówiliśmy, Iran i Rosja współpracowały ramię w ramię, aby wspierać Asada, mając na celu odsunięcie Zachodu. Rosja również pomogła Iranowi w ustanowieniu jego programu nuklearnego, pomagając w budowie elektrowni jądrowej w Buszirze. To rozbudowało irański program nuklearny, który później wzbogacał uran znacznie powyżej poziomów potrzebnych do celów cywilnych. Ale po rosyjskiej inwazji na Ukrainę w 2022 roku współpraca rozszerzyła się jeszcze bardziej. Iran zaczął dostarczać Rosji ogromne ilości dronów kamikadze Shahed, aby wspierać jej wojnę na Ukrainie. Szacunki są różne, ale Iran prawdopodobnie dostarczył ich już kilka tysięcy. Iran również pomógł Rosji zbudować fabrykę, aby mogła sama produkować drony zaprojektowane przez Irańczyków. Iran zaczął inwestować w drony już w latach 80., więc pod wieloma względami są bardziej zaawansowani niż Rosja.
Rosja używa tych irańskich dronów niemal codziennie na Ukrainie, głównie po to, by niszczyć ukraińską infrastrukturę energetyczną i centra ludnościowe. Oczywiście, jeden Iran nie ma żadnego problemu z tymi zbrodniami wojennymi, tak samo jak Putin nie ma problemu z goszczeniem przywódców Hamasu w Moskwie. Ale funkcja dronów Shahed wykracza daleko poza szerzenie terroru. Ponieważ te drony są tak tanie, pozwala to Rosji wyczerpywać ukraińską obronę przeciwlotniczą. Trudniej jest je zestrzelić niż wyprodukować. W ten sposób irańskie drony stały się kluczowym elementem rosyjskiej strategii wojny na wyniszczenie. W ten sposób Rosja naprawdę polega na jeden Irańczykach. Ale Rosja ma też rzeczy, których potrzebuje jeden Iran. Ma znacznie lepszy sprzęt wojskowy z poprzednich lat niż Iran. A przynajmniej takie jest postrzeganie. Ponieważ Iran uważał, że jest zabezpieczony po zakupie rosyjskich systemów obrony powietrznej, takich jak S-300, TORM-1 i ostatnio S-400. Wszystkie zawiodły w starciu z Izraelem. Iran próbował też zdobyć myśliwce i śmigłowce szturmowe z Rosji. W 2023 roku pojawiły się doniesienia, że Rosja sprzedała Iranowi myśliwce Suchoj Su-35, śmigłowce szturmowe Mił Mi-28 oraz samoloty szkolno-bojowe Jak-130. To miało być przełomem, ponieważ Su-35 to bardzo zaawansowany myśliwiec, a wcześniej Iran polegał na bardzo przestarzałych samolotach, takich jak F-14 i F-4. Jednak nowe rosyjskie myśliwce i śmigłowce szturmowe nie zostały zauważone w ostatnich walkach. Dzięki swoim F-35 Izrael ma teraz pełną przewagę w powietrzu nad Iranem. A więc albo Rosja jeszcze nie wysłała Su-35 do Iranu, albo po prostu nie są one jeszcze gotowe do działania. Ale najważniejsza sprawa, znacznie ważniejsza niż obrona przeciwlotnicza czy myśliwce, dotyczy satelitów wojskowych. Satelity wojskowe pozwalają krajowi przeprowadzać precyzyjne ataki, a Iran jest w tym zakresie bardzo w tyle, mimo że posiada rakiety. Ich satelity obrazujące mają fatalną rozdzielczość, ich starty w kosmos często kończyły się niepowodzeniem, a satelity miały niestabilne orbity. Ale Rosja pomaga Iranowi nadrobić zaległości. Rosja wystrzeliwuje satelity w imieniu Iranu i współpracuje z Iranem, aby przekazać mu wiedzę techniczną dotyczącą budowy satelitów. Mniejsze rzeczy mogą się dziać w zakresie technologii rakietowej. Iran jest wielkim fanem rakiet, ale Rosja jest lepsza w ich produkcji, zwłaszcza jeśli chodzi o rakiety balistyczne i hipersoniczne. Rosja może dzielić się tymi technologiami z Iranem, nie informując o tym nikogo. Teraz pojawia się naprawdę szalona teoria, że to samo może dotyczyć broni jądrowej, w której Rosja jest zdecydowanie ekspertem. Czy Rosja faktycznie pomogłaby Iranowi w tej kwestii? To czysta spekulacja, a byłby to dość desperacki krok. Niezależnie od tego, czy chodzi o broń jądrową, Rosja i Iran zdecydowanie zbliżają się do siebie. W styczniu tego roku prezydenci Rosji i Iranu podpisali w Moskwie kompleksowe partnerstwo strategiczne.
Jednym z celów było poprawienie więzi gospodarczych i handlu dwustronnego. Iran i Rosja to dwa najbardziej objęte sankcjami kraje na świecie, więc te państwa pariasi, że tak powiem, starają się wzajemnie sobie pomagać. Rosja chce również wykorzystać Iran jako strategiczny korytarz transportowy północ-południe, co pozwoli Rosji dotrzeć do rynku indyjskiego. Iran i Rosja chcą również ściślej współpracować w dziedzinie finansów, ponieważ oba kraje są odcięte od globalnego systemu bankowego Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication. Na dodatek były plany rozszerzenia wspólnych ćwiczeń wojskowych, zwiększenia koordynacji w zakresie ropy i gazu oraz współpracy w dziedzinie cyberbezpieczeństwa i cyberwojny. Ponieważ pełny dokument nie jest znany opinii publicznej, może się tam znajdować o wiele więcej rzeczy. Ale tragiczne jest to, że kompleksowe partnerstwo strategiczne zostało ratyfikowane przez Iran dopiero 11 czerwca. 2 dni później doszło do ogromnego ataku Izraela. Jest duże prawdopodobieństwo, że konflikt będzie trwał dalej, a jeśli tak się stanie, to partnerstwo nie zostanie wdrożone. Atak Izraela ujawnił również poważną wadę oraz sojusz między Rosją a Iranem, ponieważ Rosja tak naprawdę nie chciała interweniować. Rosja potępiła Izrael za to naruszenie prawa międzynarodowego, co jest ironiczne, biorąc pod uwagę, że pochodzi to z Kremla. Ale poza tym oświadczeniem Rosja nie obiecała żadnego wsparcia zbrojnego dla irańskiego reżimu i nie wysłała do Iranu żadnego dodatkowego sprzętu. Najwyższy przywódca z pewnością doceniłby dodatkowe systemy obrony powietrznej, o ile nie zostałyby natychmiast zniszczone. Ten brak wsparcia ze strony Rosji odzwierciedla dwie rzeczy. Po pierwsze, Rosja nie ma żadnych wolnych zasobów, które mogłaby przekazać Iranowi, ponieważ sama zmaga się z Ukrainą. Nie stać jej na zaangażowanie się w dwie wojny jednocześnie. To było już jasne jak słońce, kiedy zobaczyła, co działo się w Syrii w grudniu 2024 roku. Brak wsparcia ze strony Rosji był głównym powodem upadku reżimu tam. Ale po drugie pokazuje to również, że relacje z Iranem nigdy nie dotyczyły prawdziwej przyjaźni. Aby to zrozumieć, musimy spojrzeć na trochę historii. Oba kraje utrzymują stosunki dyplomatyczne od ponad 500 lat. Jeden przez długi czas oba kraje były wobec siebie przyjazne. Ale począwszy od pierwszej wojny rosyjsko-perskiej w 1651 roku, oba narody zaczęły ze sobą walczyć. To trwało aż do piątej wojny rosyjsko-perskiej, która rozpoczęła się w 1826 roku. Ponieważ Imperium Rosyjskie było wtedy bardzo silne, północny Iran znalazł się pod wpływem Rosji. A w 1907 roku Imperium Rosyjskie połączyło siły z Imperium Brytyjskim, aby podzielić Iran na trzy strefy wpływów. Strefa rosyjska na północy, strefa neutralna w środku oraz strefa brytyjska na południowym wschodzie. To było upokarzające dla Irańczyków. A później, po tym jak Rosjanie na krótko wycofali się podczas rewolucji rosyjskiej, Sowieci wrócili w 1920 roku i zajęli część północnego Iranu. Wycofali się dopiero w 1946 roku, po zakończeniu II wojny światowej. W 1953 roku CIA i Military Intelligence 6 przejęły władzę w Iranie poprzez zamach stanu, aby zdobyć zasoby ropy naftowej, co uczyniło Iran wrogiem Związku Radzieckiego przez powiązania z Zachodem.
Po rewolucji irańskiej w 1979 roku, która wprowadziła nowy islamski reżim w Iranie, sytuacja nie uległa większej poprawie. Rok później rozpoczęła się brutalna wojna iracko-irańska, kiedy Saddam Hussein najechał Iran. Związek Radziecki początkowo był neutralny, co oznaczało, że dostarczał broń obu stronom, ale w 1982 roku zaczęli w pełni wspierać Irak. Nie podobał im się nowy islamski reżim w Iranie, a także mieli na uwadze historyczną rywalizację z Iranem. Więc znając ten fragment historii, oczywiste jest, dlaczego Rosja i Iran nie są najlepszymi przyjaciółmi. Ale 3 lata po zakończeniu wojny iracko-irańskiej Związek Radziecki upadł, co zresetowało układ sił. Ale do dziś Iran i Rosja nie są prawdziwymi sojusznikami. Oba kraje chcą być niezwykle potężne, ale akurat znajdują się w tym samym obozie, jeśli chodzi o sprzeciw wobec Zachodu. Poza tym nie ma między nimi zbyt wielkiej zgody. W 2007 roku Iranowi zaproponowano dołączenie do Organizacji Układu Bezpieczeństwa Zbiorowego rosyjskiej organizacji, która jest w zasadzie kopią NATO. Początkowo Iran wydawał się zainteresowany, ale nigdy tego nie zrealizował, prawdopodobnie dlatego, że nie ufa Rosji z powodów historycznych i strategicznych, a pod względem ideologicznym te dwa kraje w ogóle się nie zgadzają, ponieważ irański reżim jest silnie islamistyczny. Jedyną rzeczą, którą te dwa kraje mają wspólną, jest autorytarny rząd, więc kiedy ostatnio Iran został zaatakowany przez Izrael, Rosja po prostu się wycofała. Ostatecznie Rosji chodziło tylko o wykorzystanie irańskiego reżimu, a nie o jego faktyczną ochronę. Teraz Władimir Putin robi wszystko, co w jego mocy, aby mediować w tej sytuacji, ponieważ woli, żeby irański reżim nadal istniał. W rozmowie telefonicznej z prezydentem Donaldem Trumpem powiedział, że Rosja mogłaby pośredniczyć w zawarciu porozumienia między Izraelem a Iranem. Zaproponował nawet, że Rosja przyjmie irański uran na swoje terytorium. Ale to kolejna próba Rosji, by zdobyć większe wpływy w tym regionie. Nagle Władimir Putin próbuje przejść od roli zwolennika irańskiego reżimu do roli rozjemcy. Chce, żeby Rosja stała się gwarantem bezpieczeństwa regionalnego. Ale Donald Trump? On na to nie pozwala. Więc jest prawdopodobne, że Władimir Putin zostanie odsunięty na boczny tor na Bliskim Wschodzie, a skutki tego mogą być ogromne. Rosja próbuje być wielkim mocarstwem z wpływami na całym świecie. Ale wyrzucenie z Bliskiego Wschodu zdegradowałoby kraj co najwyżej do rangi mocarstwa regionalnego. Utrata przemytu irańskiej ropy naftowej i handlu przez Iran jeszcze bardziej zaszkodziłaby rosyjskiej gospodarce. A bez irańskich dronów Putin byłby znacznie słabszy w wojnie na Ukrainie. Również jeśli reżim irański upadnie, oznacza to, że Zachód będzie mógł przenieść zasoby z Bliskiego Wschodu z powrotem do Europy, co tylko wzmocni Ukrainę. Mówiąc o wojnie na Ukrainie, różnica między tym, jak Izrael radzi sobie w Iranie, a jak Rosja radzi sobie na Ukrainie, mówi sama za siebie. Zasadniczo pokazuje to, jak sojusz wspierany przez Stany Zjednoczone Ameryki radzi sobie w starciu z sojuszem państw pariasów. Rosja walczy z Ukrainą od kilku lat, osiągając bardzo minimalne postępy, podczas gdy Izrael w ciągu kilku dni sparaliżował wiele części irańskiej armii. Rosja traci mnóstwo samolotów na Ukrainie, podczas gdy Izrael może swobodnie operować w irańskiej przestrzeni powietrznej i bombardować cele, nie tracąc jak dotąd ani jednego myśliwca.
Rosja nie jest w stanie namierzyć Zełenskiego i jego dowódców wojskowych, podczas gdy Izraelowi udało się wyeliminować najwyższe dowództwo Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej, a lista takich porównań jest bardzo długa. To z pewnością sugeruje, że zachodnie armie są lepsze. Mają lepszą broń, lepszą technologię i lepsze agencje wywiadowcze. Ponieważ to, co łączy Ukrainę i Izrael, to fakt, że walczą dzięki zachodniemu finansowaniu i zachodniej broni, a także korzystają z informacji zachodnich służb wywiadowczych. Stany Zjednoczone są zdecydowanie ich największym sojusznikiem, co oczywiście nie umniejsza ich własnego wkładu. Jeśli spojrzymy na te dwa konflikty, w Iranie i na Ukrainie, pojawiają się ciekawe pytania, bo jeśli Iran jest taki słaby, to co z Rosją? Jest wiele podobieństw między tymi dwoma krajami. Oba państwa sięgnęły daleko poza swoje możliwości. Iran próbował przejąć kontrolę nad Bliskim Wschodem poprzez swoją oś oporu, ale teraz jest sparaliżowany. Wybierając walkę z Izraelem, wygląda na to, że reżim irański sam podpisał na siebie wyrok śmierci. To samo dotyczy Rosji, która chciała mieć strefę wpływów daleko poza swoimi granicami narodowymi, ale popełniła poważny błąd w obliczeniach na Ukrainie, ponieważ nie spodziewała się, że będzie toczyć wojnę zastępczą z NATO. Trzeba przyznać, że istnieje zasadnicza różnica między Rosją a Iranem. Rosja posiada największy arsenał broni jądrowej na świecie, a zaraz za nią plasują się Stany Zjednoczone. Tymczasem Iran nie posiada żadnej broni jądrowej. W pewnym sensie te głowice nuklearne służą ochronie reżimu przed obcymi państwami, ponieważ nikt nie chce sprawdzać, czy rosyjskie groźby nuklearne są prawdziwe, czy nie. Właśnie dlatego Iran również dążył do zdobycia broni jądrowej. Ale broń jądrowa nie ochroni reżimu przed własnym społeczeństwem, a mając coraz mniej sojuszników, Rosja zostaje sama z rozwiązaniem swojej wojny i problemów gospodarczych. Presja będzie tylko rosła z czasem, co oznacza, że reżim i Rosja również mogą się rozpaść. Upadek Iranu i Syrii to nie tylko cios dla polityki zagranicznej Rosji, to także lustro, które pokazuje, co może czekać Moskwę, jeśli będzie dalej podążać tą drogą.